Kamila Boś do dziś jest uważana za jedną z najpopularniejszych i jednocześnie najpiękniejszych uczestniczek w historii programu Rolnik szuka żony. Choć od jej udziału w programie minęło już sporo czasu, to słynna królowa pieczarek nie daje o sobie zapomnieć i w swoich mediach społecznościowych regularnie serwuje licznym fanom kolejne kadry. Niektóre z nich są naprawdę pikantne. Królowa pieczarek z dumą prezentuje swoje zabójcze ciało. Kamila Boś, przez wielu nazywana królową pieczarek, była jedną z gwiazd ósmej edycji programu Rolnik szuka żony. Piękna rolniczka okazała się być prawdziwą rewelacją rolniczego show TVP. Widzowie z miejsca zachwycili się jej nieprzeciętną urodą, a rekordowa liczba listów od kandydatów starających się o jej względy w programie tylko utwierdziła w przekonaniu widzów, że Kamila Boś to najpiękniejsza uczestniczka w historii Rolnika. Niestety niezwykła uroda nie pomogła królowej pieczarek w znalezieniu miłości i zakończyła ona program jako singielka. Nie ma jednak tego złego, co by na dobre nie wyszło. Udział w Rolniku sprawił, że Kamila Boś stała się prawdziwą celebrytką i zyskała całą masę fanów. Piękna rolniczka nie tylko co jakiś czas pojawia się w Pytaniu na śniadanie, ale zaczęła również być stałą bywalczynią na różnego rodzaju medialnych imprezach. Kamila Boś jest również niezwykle popularna w sieci. Tylko na samym Instagramie obserwuje ją obecnie blisko 200 tysięcy osób, które pilnie śledzą wszystko to, co się dzieje w życiu ich ulubienicy. Kamila Boś chętnie chwali się swoim sympatykom przeróżnymi materiałami. Na jej Instagramie dominują jednak zdjęcia, na których popularna królowa pieczarek z dumą eksponuje swoją nienaganną sylwetkę. Nie brak również ująć, na których piękna rolniczka prezentuje się swoim fanom niemal kompletnie nago, zasłaniając swoje wdzięki jedynie pościelą. Nie dziwnego, że udostępniony przez rolniczkę kadr zdążył już zebrać ponad 10 tysięcy reakcji. W galerii znajdziecie więcej odważniejszych zdjęć Kamili Boś. Sprawdźcie, dlaczego tak wielu uważa ją za jedną z najpiękniejszych uczestniczek w historii Rolnik szuka żony.